Wzmożony ruch pojazdów w okresie przedświątecznym i mała przepustowość na drogach sprzyja powstawaniu różnych nieprzewidzianych zdarzeń drogowych. W dniu dzisiejszym, to jest piątek dwudziestego trzeciego grudnia bieżącego roku, na drodze krajowej numer osiem doszło do serii kolizji z udziałem pojazdów osobowych, w tym również pojazdu uprzywilejowanego z tutejszej straży pożarnej. Jedna z kolizji drogowych miała miejsce na skrzyżowaniu drogi K osiem z ulicą Zajęczą. Na drodze tej jest prowadzony objazd ze względu na budowę obwodnicy. Proszę powiedzieć, jakie były okoliczności tego zdarzenia drogowego, bo to jest chyba taka klasyfika-, kwalifikacja w tej chwili.
Tak, na chwilę obecną traktujemy to jako zdarzenie drogowe. O godzinie piętnastej otrzymaliśmy zgłoszenie, że w, na drodze krajowej numer osiem doszło do y, zdarzenia dwóch pojazdów. Na chwilę obecną ustalamy okoliczności tego zdarzenia. Dwie osoby zostały y, odtransportowane do szpitala w Polanicy Zdrój.
W kolizji tej tym razem nie było ofiar śmiertelnych. Kierujący oboma pojazdami marki Audi zostali przewiezieni do szpitala o własnych siłach. Ruch na drodze został przywrócony. W miejscu tym dość często zdarzają się wypadki. Jest to niebezpieczne miejsce w Kłodzku. Pomimo ograniczenia prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę, nadal zdarzają się w tym miejscu wypadki i kolizje drogowe. Dobrym rozwiązaniem byłoby w tym miejscu, o czym już w poprzedniej relacji informowaliśmy, wprowadzenie sygnalizacji świetlnej, która by w znacznym stopniu poprawiła bezpieczeństwo na drodze. Niestety do tej pory, pomimo naszych apeli, nie udało się przynajmniej takiej tymczasowej sygnalizacji świetlnej w tym miejscu wprowadzić. Kolejne zdarzenie drogowe miało miejsce nieopodal, bo w okolicach galerii handlowej na skrzyżowaniu drogi krajowej numer osiem z ulicą Noworudzką, na którym to doszło do kolizji samochodu osobowego marki Ford z pojazdem uprzywilejowanym Straży Pożarnej z jednostki ratowniczo-gaśniczej z Kłodzka.
No, samochód S D H dwadzieścia pięć jechał do akcji, do pożaru komina, do miejscowości Kudowa-Zdrój i na skrzyżowaniu doszło do kolizji z samochodem osobowym. Był jako pojazd uprzywilejowany, no niestety kierowca samochodu osobowego nie zachował ostrożności i uderzył w samochód jadący właśnie do akcji. Jesteśmy pojazdami uprzywilejowanymi, ale nikt na nas nie zwraca uwagi, mimo to, że są sygnały świetlne, sygnały dźwiękowe, sygnały w postaci świateł mijania lub drogowych. No niestety pojazdy nie starają się nam ułatwić jazdy drogami, a szczególnie teraz w okresie świątecznym bardzo wzmożony jest ruch. No i tu prosiłbym właśnie o to, żeby zwracać uwagę na to, co się dzieje za nami, przed nami i obok nas, bo mówię, bardzo ciężko. My jesteśmy dużymi pojazdami i jeździmy ciężarowymi, także no, trudno nam jest prześlizgnąć się między pojazdami.
Jeszcze raz zwracamy się do Państwa z apelem i ostrożną jazdę i zachowanie należytej uwagi na drodze, szczególnie w tych miejscach niebezpiecznych w Kłodzku.